Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Idziemy pokłonić się Panu Jezusowi, by potem przyjąć całym sercem Jego słowo. Panie Jezu Chryste, dzisiaj w uroczystość, właściwie wspomnienie obowiązkowe świętego Maksymiliana Marii Kolbego przychodzimy, by patrzeć na Ciebie błogosławiącego dzieci, tego, który pokazuje nam w dzieciach coś bardzo istotnego. I w życiu patrona dnia dzisiejszego możemy zaobserwować to dziecięctwo na poziomie zaufania Tobie. Całkowite dziecięctwo, nie infantylizm, ale takie umiłowanie, które bez lęku oddaje wszystko, wierząc, że ten, któremu oddajemy wszystko, jest tym, który zrobi z tego, co do niego przynosimy, najlepszy użytek. Święty Maksymilian Maria Kolbe, patron dnia dzisiejszego, w kluczu tego, co będziemy rozważać, mówił na przykład: budujemy dom. Ojcze, mówili współbracia, nie mamy pieniędzy. Właśnie dlatego go budujemy, ponieważ nie możemy polegać na sobie. Uczmy się od tego świętego. Daj nam, Jezu, nauczyć się od tego świętego dziecięctwa, o którym dzisiaj chcesz nas pouczać w Ewangelii. Przyniesiono Jezusowi małe dzieci, aby położył na nie ręce i pomodlił się za nie, a uczniowie szorstko zabraniali im tego. Jezus rzekł: dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie. Do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Położył na nie ręce i poszedł stamtąd. Zawsze, kiedy czytam ten fragment o dzieciach, śmieję się wobec tych wszystkich zarzutów, które są dzisiaj stawiane przez różne środowiska na poziomie tego, że Kościół katolicki to jest taki zły, taki B, że po pierwsze nie szanuje kobiet, po drugie, jeśli chodzi o dzieci, no to ciągle te molestowanie seksualne i tak dalej.
Nie chcę, broń Boże, żebyście to dobrze zrozumieli, zbagatelizować sprawy, jeżeli nawet jeden ksiądz byłby jakimś zboczeńcem i molestował dzieci, powinien siedzieć. To nie ma, dla mnie to jest bezwzględne, bo czegoś takiego nie powinno się nigdy zdarzyć. Natomiast nie mogę też przechodzić obojętnie wobec takich zarzutów, że teraz Kościół katolicki nie doprowadził do tego, że kobiety, czy doprowadził do tego, że kobiety nie są szanowane. Moi drodzy, w ogóle z chrześcijaństwem, czy jeśli chodzi o dzieci, weszła zupełnie inna jakość w kontekście szanowania człowieka. Za czasów Jezusa dziecko w ogóle do 12 roku życia nie było traktowane jako człowiek, upraszczając nieco. Było traktowane w sposób pogardliwy, nie miało żadnego znaczenia. A Jezus dowartościowuje i pokazuje, że do takich należy Królestwo Niebieskie. A kobieta? Kobieta była pomiatana. Kobieta co najwyżej mogła służyć, nie mogła mieć swojego zdania. Kobieta miała specjalną przestrzeń w synagodze, nie mogła w tej synagodze wejść w określone miejsca, gdzie modlili się mężczyźni. Była odgrodzona. Kiedy przyglądałem się, jak to wygląda w synagodze, poszedłem tam zobaczyć, pracując w Ziemi Świętej, posługując przez te kolejne miesiące, będąc już kapłanem, to byłem zaszokowany, że tam były w niektórych synagogach wręcz kraty, przez które kobiety mogły tylko zerkać na to, jak mężczyźni się modlą. Więc Jezus pokazuje coś bardzo istotnego, godność człowieka od początku do końca. I to, co jest dla nas istotne z tej dzisiejszej Ewangelii, myślę, że to, co mamy zabrać, że Jezus, pokazując godność człowieka na poziomie dziecka, no pokazuje też, że właściwie dzieci są obrazem tego piękna w relacji. O czym teraz myślę? Świętej pamięci ksiądz Pawlukiewicz, kiedy uczył nas różańca, bo ja też czuję się jednym z jego uczniów i koronki do Bożego Miłosierdzia, to on mówił, że patrzmy na dzieci. I nie wiem, czy pamiętacie takie jego kazanie, które porównywał z małym dzieckiem idącym z mamą które wypowiada słowa: mamo, kup mi lizaka, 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 masz. I mówi, widzicie, mamy koronkę do Bożego Miłosierdzia. Tak mówił, upraszczając trochę, ksiądz Piotr Pawlukiewicz. I mówi, potem ten dzieciak dorasta, jest już chłopak, który umawia się na randki z dziewczyną i mówi do dziewczyny: daj się pocałować, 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 daj się pocałować. Mamy różaniec. Dziewczyna w końcu mówi, masz. On oczywiście to trochę upraszczał, ale pokazywał sens na poziomie prostych przykładów w kontekście odniesienia do Ewangelii. Notabene kiedyś w czasie studiów doktoranckich chodziłem trochę podpatrywać księdza Piotra Pawlukiewicza. Pomyślałem sobie, jak to jest, że on tak mówi, że ściąga ludzi. Ja też tak chcę. Chcę mówić, żeby ludzie przyjmowali Ewangelię, żeby rozumieli ją. No ale nie wchodzę w ten wątek, kiedyś może wam o nim trochę więcej opowiem przy temacie zazdrości. Co chcę pokazać na poziomie dziecka? Czego my się możemy nauczyć z tej dzisiejszej Ewangelii? Po pierwsze tego, że z jednej strony Jezus widzi w dziecku wartość człowieka, z drugiej strony pokazuje to, czego od dzieci możemy się nauczyć. Nie wiem, czy zauważyliście, że dziecko w wielu sytuacjach nie ma w ogóle najmniejszych problemów z różnymi rzeczami. Ono nie widzi przeszkód. Ono nie widzi ograniczeń. I stąd patrząc na dzieci możemy widzieć Ewangelię na poziomie czego? Że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Dziecko jest bardzo proste w tym, czego oczekuje, czego pragnie. No przecież kiedy idę do mojego kolegi Leszka i patrzę na jego dzieci, kiedy siedzimy, no to te dzieci są tak spontaniczne, tak prawdziwe, tak piękne w wymiarze człowieczeństwa, że zawsze, zawsze mogę to powiedzieć, a może znowu prawie zawsze wychodzę z czymś obdarowany przez te dzieci. Tu nie chodzi o jakikolwiek aspekt materialny. Chodzi o to, co ja dostaję, patrząc na ich człowieczeństwo, patrząc na ich piękno. Więc jeżeli Jezus mówi, nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie, to dlaczego my nie pozwalamy, żeby dzieci zbliżały się do Jezusa? Nie szukamy sposobu, żeby pokazać, jak one mogą się zbliżyć do Jezusa.
Pamiętam taką sytuację, kiedy jedno z dzieci, kiedy pozwoliliśmy na to, aby dzieci mogły Pana Jezusa adorować w Najświętszym Sakramencie, podeszło spontanicznie do ołtarza i ucałowało obrus. Ucałowało obrus, na którym stał Najświętszy Sakrament. Pomyślałem sobie, wow. Pamiętam to dziecko, które będąc na rękach u mamy, pracowałem wtedy i posługiwałem na parafii w Łukowie, widząc przyjmującą Komunię Świętą mamusię, zapytałem: mamusiu, a kiedy ksiądz da mi lekarstwo? Zatrzymałem się, chwilę stałem, bo znieruchomiałem, ponieważ to dziecko powiedziało naukę ojców Kościoła. Lekarstwo na grzechy, na trudności, na niepokoje, na niemoc. Moi drodzy, uczmy się tego, co najpiękniejsze od dzieci, żeby mogło w nas to dzieciństwo być jak najbardziej widoczne. I na koniec chcę Was poprosić, żebyśmy dzisiaj w komentarzach podzielili się tym, czego nauczyliśmy się od dzieci. Ja Wam powiedziałem w filmiku o kilku różnych rzeczach. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.